Wow, uwielbiam niebieskie jedzenie. A ja czerwone. Spróbujmy.
Awesome!
Ekstra. Mm, całkowicie się z tobą zgadzam. Założymy się, że mój balon z gumy będzie większy. O rany, patrz, jakie mamy fajne kiecki! Aaaa! Wow, trafiłyśmy do nowego challenge'u.
Cool.
No, czerwone jedzenie kontra niebieskie. Sprawdźmy, co mam pod kloszem.
Awesome!
Zobacz, Monika.
Yeah!
Super, gratulacje. No to próbuję. Ojej, ten napój jest bardzo kwaśny. Ale masz minę. O rany, mam też niebieski język. To bardzo zabawne. I jeszcze jak! Mm, to jest mega kwaśne. Normalnie nie mogę. A ty co masz? Zobacz. Dobra. O, ja cię to chipsy! Masz szczęście. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Mmm, są takie apetyczne. I pachną wspaniale. O, tak, są bardzo pyszne. Dawno nie jadłam chipsów. Zdążyłam się za nimi stęsknić. Chcę jeszcze i jeszcze. Jak to? Już się skończyły? Wielka szkoda. Ojej, wydaje mi się, czy zrobiło się tu bardzo gorąco. Co? Nie zauważyłam, że to są ostre chipsy. O rany, cała buzia mi płonie. Aaaa! Sprowadźcie mnie z powrotem na ziemię! O rany, czy to kosmita? Czyli oni naprawdę istnieją? Aj! A! Lądowanie nie należało do przyjemnych, ale ogólnie wszystko w porządku. Tak przy okazji widziałam U F O. Oni naprawdę istnieją. Mogę zacząć? Super. O rany, czy to jest toaleta? Mega dziwne. Ale czupa czupsy bardzo lubię. Mmm, pyszka. Sprawdź szybko, co ty dostałaś. A ja dostałam całą górę ogromnych żelkowych misiów. Co za szczęście! Cześć, Monika, zaprzyjaźnijmy się. Jesteś taka zabawna.
A co się dzieje? O rany! To magiczny blaster!
Really?
Wow, jak on działa? Zaraz się dowiemy. O jacie, on zmniejsza jedzenie! Przepraszam, nie wiedziałam.
Really?
Mm, to było pyszne. Szkoda, że tak mało. Rzeczywiście. Wiesz co? Hmm. Daj mi go tutaj. Zobaczymy, jak działa. Wow, o rany! On umie też powiększać, ale ekstra. To nie to, co chciałam. Nie, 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 nie trzeba. Bardzo podoba mi się mój ogromny chupa chups. Z przyjemnością go zjem. O rany, ile tu jest słodkiej posypki! Normalnie szaleństwo. Mm, nawet bym nie pomyślała, że będę miała tyle szczęścia.
Hmm.
Ty otwieraj. O, dostałam Oreo. Po prostu je uwielbiam.
One, two, three.
Jakich dużo! Super! Ale najbardziej lubię ich środek. Mmm, jest boski. A ty co tak siedzisz? Sprawdź, co masz. Rzeczywiście. Mmm, ja dostałam jakiś granat. Ojej, czy ty pociągnęłaś za zawleczkę? Zaraz eksploduje. Wyluzuj, to nie jest prawdziwy granat. To tylko cukierek w płynie. Zobacz, nie ma żadnego wybuchu.
Hmm.
W środku tego ładunku tak naprawdę jest słodki syrop. Oj, a raczej kwaśny.
Hey!
To całkiem fajne. Możesz prysnąć nim na moje ciastko? Jestem pewna, że tak będzie o wiele smaczniej. Dzięki bardzo. Próbuję. Mmm, mega dobre, ekstra. Świetne połączenie słodkiego i kwaśnego. Pryśnij jeszcze. Nie ma problemu. Mmm, super.
Hmm.
Wydaje mi się, że czas na mały żarcik. Jessie, chcesz? Pokażę ci sztuczkę.
Yahoo!
Mm, no dobra.
Nice.
Patrz. Bierzemy suszarkę i nadzienie w Oreo powiększa się prosto na twoich oczach.
Amen.
Co ty na to? Brawo! To niesamowite! Hej! Na to się nie umawiałyśmy! Muszę odwrócić jej uwagę. Patrz! Granat! A!
Oh, man!
Jak to się stało? Monika znowu mnie nabrała. Mam tego dosyć. Zaraz dam jej nauczkę. Otwieramy. Co tu się dzieje? Stój, powiedziałam! Mogę sprawdzić klosz jako pierwsza? Dzięki. Wow, czy to jest truskawkowy papier? Zgadza się. Wygląda niesamowicie. Zobacz. Powinno być bardzo pyszne. Chcesz spróbować? Chcesz, ale nie dostaniesz. Jesteś taka naiwna. Zjem ten papier sama i nie mam zamiaru się z nikim dzielić. Niam, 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 niam. Pyszka. A ty co dostałaś? Zaraz się dowiemy, chciwusko. O rany, niebieskie lody.
Hmm.
To jest o wiele lepsze niż jakiś tam truskawkowy papier. Mmm, jak ja się cieszę. No dobrze, czas się troszkę zabawić. Dopóki Jessie nie patrzy, to zwędzę jej jedną kulkę lodów i owinę ją swoim truskawkowym papierem. W ten sposób lody będą czerwone i bez problemu będę mogła je zjeść.
Cool.
O tak, to genialne! Co? E, nie złość, nie złość!
Hmm.
Dobra, niech ci będzie. Poczęstuję cię moim słodkim papierem i jesteśmy kwita. No okej, zgadzam się. Owiń w niego swoje lody. Będą jeszcze pyszniejsze. Dobra, spróbuję. Tak? Dokładnie tak. A teraz próbuj. O rany! To jest naprawdę niesamowicie pyszne. Zagrajmy w papier, kamień, nożyce i sprawdźmy, kto jako pierwszy podniesie klosz. Wygrałam! No to lukam. Wow, to są cukierki od samego Willy'ego Wonki. Są takie kolorowe.
Hmm.
Mm, nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Są bardzo pyszne. Ale myślę, że wygodniej będzie je jeść za pomocą słomki.
Cool.
Mmm, jakie dobre! Ojej! Chyba się zadławiłam! Nie mogę oddychać! Spokojnie, spokojnie, zaraz ci pomogę. Och, wielkie dzięki! Wszystko w porządku.
Come on!
Dobrze, więc sprawdźmy, co ja dostałam. O rany, to proszek z gumy do żucia. Na pewno jest bardzo pyszny.
Mmm, rewelacja. A teraz nadmucham balona. Niestety wyszedł za malutki. Ale nie szkodzi, zaraz nasypię sobie więcej proszku do żucia i balon na pewno będzie większy. Patrz! O rany, wow, jaki fajny balon! Teraz można się nim pobawić. No! Ale fajnie!